Proszę Państwa, nie ma przypadków, są tylko znaki, mawiał świętej pamięci ksiądz Bronisław Bozowski z kościoła Panien Wizytek przy krakowskim Przedmieściu w Warszawie. No i właśnie spłonęła w Paryżu katedra Notre-Dame. Czego znakiem jest to wydarzenie, bo oczywiście skoro nie ma przypadków, to nie było to przypadkowe. Prokuratura paryska prowadzi w tej sprawie śledztwo, czy przypadkiem ten pożar nie wybuchł przypadkowo, bo czy też nie był tam, nie było podpalenia, bo o ile mi wiadomo, tam bywałem parę razy w katedrze Notre-Dame, to tam są dosyć surowe środki bezpieczeństwa, a tymczasem jak strażacy paryscy, pompierzy mówią, no to pożar się zaczął na strychu, ktoś tam musiał ogień zapruszyć, czy specjalny, nie, czy mimowolnie, nieumyślnie, no to właśnie będzie prokuratura paryska wyjaśniała. Proszę Państwa, w takich sytuacjach, no cóż, odruch takiej solidarności daje o sobie znać. Nawet żydowska gazeta dla Polaków tutaj chce dołożyć kamyczek do katedry Notre-Dame. Nie wiem, czy to się nie strefi wskutek tego, no ale miejmy nadzieję, że jakoś może <laughs> tam nikt tego nie zauważy, który to kamyczek będzie, żeby tylko nie był jakimś porażony jakąś solą czy czego, to do tego może się rozpocząć erozja średniowiecznych murów katedry Notre-Dame. No na razie czytamy tam właśnie w żydowskiej gazecie dla Polaków, że średniowieczne ściany wytrzymały ten cały napór ognia. No widać, że w średniowieczu to tam nie wszystko było takie ciemne i nie wszystko było takie złe, jak to postępactwo sądzi. Na przykład moja faworyta, wielce czcigodna Joanna Sheuring-Wielgus, ona myśli, że średniowiecze było ciemne. No to tak, każdy tak, który jest zadowolony ze swojego rozumu, to tak uważa. No ale widzimy na przykładzie chociażby katedry Notre-Dame, że to wcale tak nie było. Warto zwrócić uwagę i przypomnieć, że w Paryżu otwarty był jeden z pierwszych w Europie uniwersytetów. No teraz jak wszystko zszedł trochę na psy, ale niemniej jednak jest. No i Paryż był Do niedawna chyba jeszcze światową stolicą dobrego gustu. Niestety na tym świecie pełnym złości wszystko się psuje, tym bardziej, że przez Europę przetacza się komunistyczna rewolucja. Komuniści, jak to komuniści, zawsze zwracają się ku gorszej stronie człowieka, ku takim gorszym skłonnościom. W rezultacie przestrzeń publiczna w całej Europie jest coraz bardziej zdominowana przez rozmaitych plugawców, no tam wśród których rej wodzą sodomici i gomoryci. Bardzo możliwe, że Najświętsza Maria Panna już nie mogła na to patrzeć i w związku z tym pożar wybuchł spontanicznie, niczym tam u Jurka Owsiaka na tym festiwalu w Woodstock. No i z tego Europa powinna wyciągnąć wnioski, bo Europa stanowi pewną wartość cywilizacyjną, pewną kategorię cywilizacyjną, na którą składają się trzy elementy. Przypomnę, grecki stosunek do prawdy, zasady prawa rzymskiego i etyka chrześcijańska jako podstawa systemu prawnego. Tymczasem komuna, czy nawet ściślej żydokomuna, chce przynajmniej ten ostatni filar cywilizacji łacińskiej zdruzgotać i zamiast etyki chrześcijańskiej jako podstawy systemu prawnego wprowadzić etykę sytuacyjną, według której o tym, co jest dobre, a co nie jest dobre, decyduje to, co za dobre albo niedobre uważa aktualnie partia. No więc w ten sposób, jak to pisze poeta, w ten sposób błąd popełnia gruby zalążek swojej przyszłej zguby. Dlatego, że jeśli byśmy przyjęli etykę sytuacyjną, to owszem, w tym sezonie na przykład nosimy Żydów na rękach, ale w przyszłym to nie wiadomo, czy nie będą nimi palić w piecach. W związku z tym myślę, że również Judenrat Gazety Wyborczej powinien się trochę zreflektować i tak przestać tak energicznie usuwać, pracować nad usunięciem etyki chrześcijańskiej z terenu publicznego jako podstawy systemów prawnych państw europejskich. Czy cywilizacja łacińska obroni się przed plugastwem? No to tego nie wiemy. To zależy również od nas, czy będziemy odważnie się opowiadać po stronie tych trzech fundamentów łacińskiej cywilizacji, czy też pozwolimy się zakrzyczeć plugawcom, sodomitom, gomorytom, no i żydokomunie. Jeśli byśmy się pozwolili zakrzyczeć, no to oczywiście żydokomuna zatriumfuje, ale tylko do następnego sezonu, bo W tym momencie tylko patrzeć, jak pojawi się jakiś Dżingis Khan, który z nimi też zrobi porządek. Proszę Państwa, <clears throat> no ale to są, chociaż warto właśnie przed świętami wielkanocnymi również nad takimi kwestiami się trochę zastanowić. Święta oprócz takich rozkoszy kulinarnych stwarzają okazję do tego, żeby sobie nieśpiesznie o takich rzeczach pomyśleć, albo nawet żeby sobie w miłym gronie przyjacielskim i rodzinnym podyskutować. Proszę Państwa, tymczasem no, mamy do czynienia z sytuacją paradoksalną. Strajk nauczycieli no niby wchodzi w fazę ostrości wielkiej, ale w tym dniu, kiedy to mówię, akurat odbyły się egzaminy z matematyki. No i okazało się, że bez zakłóceń się odbyły, czyli ci nauczyciele, którzy rzeczywiście strajkują, stanowią jakąś znikomą mniejszość, tyle tylko, że dużo hałasu podnoszą tam rzeczywiście, układają jakieś kantyczki takie i śpiewają tam jakieś tego, eśta, eśta. No więc myślę, że panu Sławomirowi Broniarzowi trochę zaczyna mięknąć rura, bo już tak <laughs> buńczucznie się nie wypowiada, chociaż oczywiście próbuje robić dobrą minę do złej gry, ale rządowi też zaczyna mięknąć rura, bo właśnie na najbliższy czwartek, to znaczy na Wielki Czwartek, wyznaczył termin rozmów ze związkowcami. Związkowcy taką taktykę obrali, że najpierw rząd ma im dać forsę, a potem będą rozmawiali o innych sprawach. No to wiadomo, o te inne sprawy to już tam mniejsza o to. Mniejsza dlatego, że wbrew temu, co tam głosi środowisko nauczycielskie, a zwłaszcza Związek Nauczycielstwa Polskiego, nie chodzi o żadne radykalne zmiany w oświacie. Przeciwnie, chodzi o to, żeby wszystko zostało po staremu i tylko forsy więcej było. No, bo jak rząd daje, uruchamia programy rozdawnicze, oprócz tam 500+, to i mieszkanie plus, tam ono się trochę przeciąga w czasie, no ale to wiadomo, nie od razu Kraków zbudowano, a cóż dopiero tyle mieszkań. To jeszcze emerytura plus, no ja powinienem się cieszyć jako emerytus, <laughs> prawda, ale się nie cieszę, bo zaraz powiem dlaczego. No a tu oprócz jeszcze emerytury plus, to jeszcze są takie programy rozdawnicze krowa plus, świnia plus, no i młody rolnik plus.
Potrzeba na to wszystko pieniędzy. No i rząd, ciekawe, że w sprawach takich istotnych to już mówiłem, że obydwa obozy zachowują się identycznie. Zarówno obóz zdrady i zaprzaństwa, jak i obóz płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm. Na czym polega identyczność w tej sprawie? Ano na tym, że jak było Donaldowi Tuskowi potrzeba pieniędzy, to sięgnął po środki zgromadzone na otwartych funduszach emerytalnych. A co robi pan premier Mateusz Morawiecki? A dokładnie to samo. Dokładnie to samo i tu muszę przypomnieć, proszę państwa, wydarzenie, no ja się powtarzam, ale co ja poradzę, że się powtarzam, kiedy sytuacje się powtarzają. No nic na to nie mam na to wpływu, że rząd wszystko jedno jaki robi to samo, to znaczy kradnie ile może, żeby nam przychylić nieba. Proszę państwa, kiedy reforma ubezpieczeń społecznych wchodziła w życie za rządów charyzmatycznego premiera Jerzego Buzka, który teraz tam jeszcze na emeryturkę sobie dorabiać zamierza w Parlamencie Europejskim, polityczną oczywiście, polityczną, jasne. Premier Buzek jako były człowiek kandyduje z ramienia tego Frontu Jedności Narodu, tam <laughs> zdaje się, tam gdzie jest PZPR, ZSL i Sicherheitsdienst Polen, do Parlamentu Europejskiego, więc za rządów charyzmatycznego premiera Buzka miała miejsce reforma ubezpieczeń społecznych, no i z tej racji do telewizji łódzkiej zostałem zaproszony, żeby uczestniczyć w dyskusji prowadzonej z udziałem pana profesora Hausnera, z udziałem pani minister Lewickiej i z udziałem pani Ewy Tomaszewskiej. No i oni jako eksperci tam się przerzucają, pierwszy filar, drugi filar, trzeci filar, a ja tak siedzę i przysłuchuję się. Wreszcie pani redaktor zlitowała się nade mną i powiada mi, czy może pan by chciał coś powiedzieć? Ja mówię, powiedzieć to bym nic nie chciał, ale jeśli pani redaktor pozwoli, to chciałem zapytać o coś panią Ewę Tomaszewską. Ja ją znam jako uczciwą kobietę, to ona prawdę mi powie. Pani Tomaszewska pokraśniała z zadowolenia na taką recenzję. No to, a pani redaktor mówi, no to proszę, niech pan pyta. Ja zapytałem wtedy pani Ewy, czyją własnością będą środki zgromadzone na drugim filarze. No pani Tomaszewska powiedziała, z tego ubezpieczonego. A ja mówię, to świetnie, to jak on na przykład zechce odbyć podróż dookoła świata, to przyjdzie do tego otwartego funduszu emerytalnego, poprosi, żeby mu wypłacili pieniądze, a oni mu bez mrugnięcia oka je wypłacą. Na co pani Ewa Tomaszewska powiada, no nie. Ja mówię, jak to nie? Właścicielowi jego pieniędzy na jego żądanie nie wypłacą, a pani Ewa powiada, bo każdy by tak chciał. No pewnie, że każdy by tak chciał, ale tego zrobić nie można, bo to Nie były wcale, jak się okazało potem, pieniądze prywatne, tylko były fundusze publiczne. No, bo tak stwierdził Sąd Najwyższy już w 2008 roku, w czerwcu 2008 roku niezawisły Sąd Najwyższy tak okradł miliony polskich obywateli. Trzeba by się tam sięgnąć pamięcią, którzy to sędziowie byli. Jeśli któryś żyje, to go tam odpowiednio wynagrodzić za tę kradzież zuchwałą przy pozorach legalności. Proszę Państwa, no i cóż, no i skoro to są fundusze publiczne, to dawaj <laughs> grabić, nagrablienno je, prawda? No i oczywiście z tego można finansować rozmaite, z tej grabieży można finansować rozmaite programy rozdawnicze. No widać wyraźnie, jaki jest to mechanizm i rzeczywiście no dobrze to nie wygląda. Proszę Państwa, żeby trochę rozładować tę napiętą atmosferę, zwłaszcza że zbliżają się święta Wielkanocne, no to chciałbym przypomnieć o tym, że niedawno na Księżycu rozbił się izraelski satelita. No i w związku, ponieważ to ten program, ten satelita to był tak ze takich składkowych, prywatnych pieniędzy, podobno ufundowany, tam najwięcej wpłacił taki pan Adelson, który ma kasyna gry w Las Vegas i tam nie wiem, czym się jeszcze zajmuje. No mniejsza o to, w każdym razie wielkim miliarderem jest. No i z tego tytułu, zgodnie z zasadą, że nie ma takiej bramy, której by nie przeszedł osioł obładowany złotem, wywiera ogromny wpływ na amerykańską scenę polityczną, na inne sceny też. No i tam tych wszystkich prezydentów odpowiednio nakręca. Proszę Państwa, więc ponieważ się ten satelita rozbił, to powstaje pytanie, no do kogo będzie to mienie należało, bo przecież stanowiło czyjąś własność. Ponieważ było wielu tutaj pretendentów, wielu właścicieli, no to gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. Nie mamy innego wyjścia, jak uznać to za mienie bezspadkowe, mienie bezdziedziczne. No i mienie bezdziedziczne to tutaj <laughs> pretekst do roszczeń natychmiast się pojawia. No i jak tu wyegzekwować te roszczenia? Wprawdzie Księżyc nie uczestniczył w konferencji Mienie Ery Holokaustu w Pradze w czerwcu 2009 roku, ale to nie jest do końca pewne, dlatego że światło Księżyca jednak do Pragi docierało, więc pośrednio, ale uczestniczył. W związku z tym można go zgodnie z ustawą 447 obowiązkiem w realizacji roszczeń z tytułu mienia bezdziedzicznego obciążyć, no ale powstaje pytanie, jak to technicznie zrobić i tu w czynie społecznym podsuwam dwa alternatywne rozwiązania. Jedno takie bezpieczniejsze dla Polski się wydaje, żeby prezydent Trump uznał suwerenność Izraela nad Księżycem. No, mógłby to zrobić na takiej samej zasadzie, jak uznał suwerenność Izraela nad wzgórzami Golan. Jakie by były konsekwencje? Ano takie, że każde państwo, które chce na Księżycu robić jakieś eksperymenty, musiałoby najpierw uzyskać koncesję od Izraela, no nie za darmo oczywiście, to się rozumie samo przez się, no a potem, zwłaszcza jakby chciało tam jakieś minerały sobie wygrzebywać z księżycowego gruntu, no to by musiało płacić Izraelowi podatek i to według stawek kosmicznych, czyli astronomicznych. No widać wyraźnie, że tu akurat Polska wydaje się bezpieczna, bo żadnego programu kosmicznego na razie nie przedsiębierze, przeciwnie, koncentruje się na ograbianiu własnych obywateli, a następnie przekupywaniu ich własnymi pieniędzmi. No ale rysuje się jeszcze jedno takie rozwiązanie, które może się okazać bardzo niebezpieczne dla naszego nieszczęśliwego kraju, zwłaszcza gdyby prezydent Trump no nie chciał tak całkiem już wycofać Stanów Zjednoczonych ze współpracy międzynarodowej. Otóż warto przypomnieć, że według legendy na Księżycu wylądował pan Twardowski. Pan Twardowski był niewątpliwie Polakiem. Bóg jeden wie, co tam powysysał z mlekiem matki, no ale mniejsza z tym. W każdym razie pana Twardowskiego obarczyć oczywiście można tym obowiązkiem zrealizowania roszczeń, no ale trudno było od niego je wyegzekwować. W związku z tym na takiej samej zasadzie, na której organizacje przemysłu Holokaustu i Izrael chce od Polski wyciągnąć pieniądze na podstawie ustawy 447, tu równie dobrze można było zażądać od Polski również odszkodowania za mienie bezspadkowe po roztrzaskaniu izraelskiego satelity o powierzchnię Księżyca. Proszę Państwa, mówię te słowa z pewnym lękiem, dlatego że zgodnie z prawem Lityńskiego mogą się one obrócić przeciwko Polsce. Otóż prawo Lityńskiego, pamiętam jeszcze z okresu heroicznego opozycji, kiedy w środowiskach opozycyjnych panowało takie Taka moda na wyszydzanie komunistów, tam naigrawanie się z nich, to Jan Lityński przestrzegał, nie mówcie tego głośno, bo jak oni usłyszą, to zaraz to zrobią. Więc <laughs> no, z lękiem trochę to mówię, ale no, trzeba jakoś atmosferę rozładować przed świętami. Proszę Państwa, jeszcze jedna dobra wiadomość. No, z radością informuję Państwa, zwłaszcza tych, którzy na mój apel odpowiedzieli pozytywnie, że właśnie podpisałem akt notarialny, na podstawie którego to mieszkanie, w którym mieszkam i w którym nagrywamy te felietony, stało się moją własnością. Na apel odpowiedziało pozytywnie prawie 10 tysięcy osób. Wpłaty wahały się od 5 złotych do kilku tysięcy złotych. Przeważnie wpłacały osoby prywatne, ale również firmy. No niedużo, ale zdarzały się takie wpłaty, a także organizacje, jak na przykład Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych z Chicago, który przekazał mi 5700 dolarów. Proszę Państwa, na część ceny kupna wystawiłem weksel. Mniej więcej na 1/5 tej ceny wystawiłem weksel, więc, ale to już jakoś będę się martwił, co z nim dalej robić. Natomiast chciałbym Państwu powiedzieć, że zaciągnąłem wobec Państwa ogromny dług wdzięczności. No i będę starał się go spłacać tak, jak potrafię, dopóki oczywiście będę mógł. No a przy okazji tych z Państwa, którzy mogą być taką informacją zainteresowani, informuję, że 5 maja w kościele Świętej Teresy przy ulicy Tamka w Warszawie zostanie odprawiona msza święta właśnie w intencji moich dobroczyńców i wszystkich zainteresowanych zapraszam, a przy okazji życzę Państwu wesołych świąt, jako że i ja będę miał święta wyjątkowo wesołe.